Teścik klimatyzacji. Starocie Audi A cztery.
Solara.
Solara. Przebieg osiemset pięćdziesiąt tysięcy.
Ile?
osiemset pięćdziesiąt, tak?
No.
Klimka. Zobaczymy, czy to coś jeszcze dmucha. Ustawienie low, cztery kreski.
Patrz, jak pięknie spada. O.
dwa dwa. Weź zamknij obieg, zobaczymy. Zobaczymy, jeszcze zamkniemy obiegek. O, jeden dziewięć.
To zamykać?
No zamknij obieg.
No.
jeden sześć, cały czas spada. jeden pięć. jeden jeden. Więcej chyba nie spadnie. No, zobaczymy to piękne Audi. Na sprzedaż, jakby ktoś się pytał.
Tak.
Jeden stopień.
I tak prawidłowo powinna działać klimatyzacja.
Otwórz maskę. Co pod maską? Starocie A F N.
Słynne T D I.
Wentylatorki chodzą. Dobra. Czekaj, zobaczymy jeszcze, ile tam jest. O! zero dziewięć, zero siedem, patrz. Dobra, to by było na tyle. Więcej chyba nie spadnie.
Nie. Też mi się wydaje.